Akceptacja. Witajcie, kochani. Niekiedy napotykamy na wydarzenia, ludzi czy miejsca, których nie akceptujemy, wręcz nienawidzimy. Powoduje to konflikt w naszej istocie, ponieważ dla duszy nie ma żadnych ograniczeń i śmiało podejmuje rękawice, a umysł lubi oceniać, więc kalkuluje, czy warto, czy nie. Dziś przedstawiam Wam kilka porad, jak postępować zgodnie z planem duszy i jak pozbyć się tego destrukcyjnego poczucia odrzucenia pojawiających się wydarzeń, ludzi i miejsc. Porady. Poświęć czas próby na zagłębienie się w swoje wartości, pragnienia i wzorce relacji. Zauważ podstawowe problemy, które wymagają rozwiązania, nazwij je i krok po kroku zacznij rozwiązywać. Zastosuj metodę małych kroków, problem po problemie. Bądź otwarty na uznanie i uwolnienie tego, co już nie służy Twojemu wzrostowi. Zmierz się z konfliktem z otwartością. Zamiast unikać lub tłumić konflikt, czyli niechciane wydarzenia, ludzi, miejsca, podejdź do niego z otwartym umysłem i sercem. Uznając i zajmując się podstawowymi problemami powodującymi napięcie, możesz pracować nad rozwiązaniem i rozwojem osobistym. Pielęgnuj elastyczność i zdolność adaptacji. Przyjmij zmiany i dostosuj się. Ważne jest, aby być otwartym na nowe perspektywy, ponieważ mogą one prowadzić do przełomowych spostrzeżeń i nieoczekiwanych rozwiązań. Samoświadomość i empatia również jest pomocna. Rozwijaj samoświadomość i ćwicz empatię wobec siebie i innych. Zrozumienie własnych potrzeb i granic, a jednocześnie rozpoznawanie perspektyw i emocji innych może sprzyjać zdrowszym relacjom. Możesz zdziwić się, jak nienawidzone przez ciebie miejsce nagle stanie się ulubionym do przebywania. Pielęgnuj rozwój osobisty. Postrzegaj negatywny czas jako szansę na rozwój osobisty i transformację. Odkrywaj nowe aspekty swojej tożsamości, rzuć wyzwanie ograniczającym przekonaniom i przyjmij zmianę jako katalizator pozytywnej ewolucji. Pamiętaj, że masz w sobie moc, by jak podołać każdemu wyzwaniu, które cię spotyka, więc uwierz w siebie i z uśmiechem przeżywaj swoje życie. Wróżbita Łukasz Wencka.